Ostatnie kilka lat w szczególny sposób zmobilizowało nas do potrzeby rozwijania swojej świadomości. W okamgnieniu zalała nas oferta warsztatów, wykładów, kursów i niektórzy z nas mogli się poczuć nieco zagubieni. Zastanawiali się, czym kierować się w swoim wyborze, jak oceniać swoje postępy na ścieżce rozwoju. Jednym z ważnych narzędzi nawigacji okazała się mapa świadomości przedstawiona przez doktora Davida Hawkinsa. Ale wartość każdego narzędzia jest zależna od tego, jak je rozumiemy, jak je interpretujemy i jak go używamy. Skala, której użył doktor Hawkins w opisie swojej mapy, jest logarytmiczna, nieliniowa. To oddaje nielinearną naturę świadomości. Jednak wielu osobom koncepcja poziomu świadomości nasuwa skojarzenia jednoznacznie linearne, w nieunikniony sposób prowadzące do porównywania, do dopatrywania się nierówności i przypisywania poszczególnym poziomom mniejszej lub większej wagi. Taka tendencja wynika z próby zrozumienia idei zawartej w mapie świadomości z poziomu umysłu. Umysł doświadcza linearnie, a swoje postrzeganie opiera na dualistycznej koncepcji dobra i zła. Przy takiej interpretacji mapy świadomości może być trudno o konstruktywne duchowe poszukiwania. Wpadamy w pułapkę samopotępienia i niekończącej się samonaprawy, albo zmęczeni tropieniem swoich niedoskonałości i mierzeniem się z nimi, szukamy drogi do wysokich wibracji, negując i wypierając to, z czym nie mamy już siły się konfrontować. Jeśli pozwolimy sobie poczuć tę mapę sercem, zobaczymy trzecie wyjście, które w odróżnieniu od poprzednich jest konstruktywne i wspierające. Zapraszam Cię na webinar zatytułowany Rozwój świadomości. Czy daje odczuwalne efekty? Webinar odbędzie się dwunastego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Opowiem o mapie świadomości z perspektywy serca. Z perspektywy, która wykracza poza dualizm. Kiedy zobaczysz swoje możliwości i ograniczenia z tego miejsca, przestaniesz się błąkać pomiędzy samonaprawą i wysokimi wibracjami. Nie tylko poczujesz ulgę, ale zobaczysz też, że gdy zaczniesz widzieć światło i ciemność z perspektywy niedualnej, dostrzeżesz, że pomiędzy nimi może pojawić się konstruktywne, twórcze napięcie, które wprowadzi Twoje życie na zupełnie nowe tory. Łatwiej Ci będzie zrozumieć, gdzie jesteś na swojej ścieżce i dokąd zmierzasz.
Do zobaczenia dwunastego kwietnia o godzinie dziewiętnastej. Serdecznie zapraszam.